Siemano, 17 grudnia, godzina 7:20, ciemno jak w dupie, także morale są bardzo wysokie. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o tym, jak sobie to wszystko łączę, co robię. Jak usłyszeliście bądź nie, w poprzednim materiale mówiłem o tym, że przygotowuję się do maratonu, który odbędzie się w kwietniu w Gdańsku. Ponadto ćwiczę sobie cały czas na siłce, też chcę kłaść na to dosyć duży nacisk. No i masuję przy tym, żeby gdzieś tam progresować siłowo, więc mam takie dosyć nietypowe połączenie masy z bieganiem długich dystansów. Więc tak, pogadamy sobie o tym. Zabiorę Was też na siłkę, bo trzeba machnąć trening dzisiaj, który sobie wczoraj odpuściłem. Pogarniamy sobie parę spraw w ciągu dnia. No, widzimy się w dalszej części tego materiału. Tymczasem ja lecę do pracy, coś tam sobie poklikać, zrobić robotę i widzimy się potem. Yo!
Dobra, jesteśmy po siłce. Wjeżdża posiłeczek potreningowy. Tak się on prezentuje. Pół kilo spaghetti i 300 ml soku pomarańczowego. Co daje nam łącznie jakieś 750 kalorii. Makrosów wam nie powiem, ale gdzieś wam tutaj je wrzucę, żebyście sobie obczaili. Biorę się za konsumpcję i potem sobie pogadamy, jak faktycznie sobie te treningi ułożyłem w skali tygodnia, jak to u mnie wygląda. Tymczasem nie mogę się napatrzeć, idę jeść. Pozderki. Dobra, podjedzone. Także możemy przejść do tego, co zapowiadałem cały dzień, czyli jak ja sobie to wszystko układam. A więc tak, w poniedziałek ruszamy z taką luźną dyszką, czyli tak jak biegałem na tym pierwszym materiale, tempo 6,20, 6,40. No i do tego wrzucam sobie jeszcze jakieś skipy A, skipy B, tak żeby trochę pobudzić te mięśnie. We wtorek robimy siłkę. Robię FBW i jakby mam dwa treningi rozpisane, FBW A i FBWB. W każdym tygodniu robię 3 treningi siłowe i 3 biegania, więc robię ABA, BAB. Tak na zmianę mi wychodzi co tydzień. W środę mamy interwały, taka około dyszka, robię 8 interwałów po 800 no 7-8 po 800 metrów.
Na tempie 4,50, potem 90 sekund albo wolny trucht, albo marsz. No i ten pierwszy kilometr i ostatni se dobijamy taką rozgrzewkową i rozbieganiem, że tak to nazywam. W czwartki zazwyczaj sobie odpoczywam, nie robię nic, ani siłowego, ani biegowego. No ewentualnie co robię, to jakieś wtedy rozciąganko, rolowanie i tak dalej, i tak dalej. Piątek idę na siłkę, tylko że to zazwyczaj jest siłka o jakiejś godzinie 22, bo nie ma ludzi, jest spokój, można sobie machać. I to jest trening też FBW. Tak jak w poniedziałek, we wtorek był A, to tak teraz jest FBWB, tylko ten piątkowy robię zawsze bez nóg. Dlaczego bez nóg? Bo w sobotę koło południa zazwyczaj biegam wybieganie, czyli takie 2 godzinki biegania, 20 km plus. No i w niedzielę znowu siłka i tutaj już leci znowu FBWA z nogami, cały trening. No i analogicznie w następnym tygodniu jest to samo, tylko że w piątek robię, wtedy wychodzi FBWB, FBWA bez nóg i FBWB. Także tak to u mnie wygląda. No i skończ pan już pierdolić. Szykuś wypity, train me harder. Dzień udany. No i co? Pozderki, siema. 18 grudnia, godzina 11:40. Uznałem, że wam przeciągnę tego vlogasa trochę na drugi dzień, żeby był trochę dłuższy. Wracam właśnie na chatę z zakupów z marketu. Nie powiem jakiego, bo jeszcze mi za to nie płacą. Kiedyś będą. Co? Gówno. Nie no. Wracamy, pokażę wam w chacie, co sobie nakupowałem. Zakupy na jakieś 6-5 dni, coś takiego. Także zobaczycie, jak se jem. Znaczy, co se jem. Jak se jem nie, bo to dosyć kurwa niekulturalne, żebym se jadł na kamerze. Chyba chuj z tym. No, ale jesteśmy zaraz na chacie i wam wszystko zrelacjonuję. A widzisz, jak słońce fajnie świeci? Rozumiesz to? 5 stopni, słoneczko praży. Taki mamy klimat w tym Gdańsku. Jesteśmy na chacie. Mamy całe zakupki. Teraz po kolei. Kupiliśmy sobie jakieś bananki. Jednego zawsze codziennie wrzucam. Chlebek tostowy to trochę rzadziej. Z owsianeczki korzystam dziennie 100 gramów, bo biorę i do szejka, i do owsianki. Tu mam bułeczki. Bułeczki zazwyczaj też dwie dziennie jem. Pod nimi gofry. Dwa gofry dziennie wlatują z dżemikiem. Następnie mamy salami, ser. To już tak okazjonalnie po prostu leci do tostów.
Kurczaczek, żeby coś sobie przygotować na obiad. Żelusie, dziennie też tam jakaś porcja 40-50 gramów wlatuje. Morele suszone, je dorzucam do owsianki, ogólnie jakieś suszonki, albo żurawina, albo morele, takie rzeczy, żeby trochę podbić węgle. Ciasteczka wielozbożowe, tak samo dobić kalorie, podbić węgle. Mamy masło orzechowe, mamy dżemik truskawkowy, mamy zapas mleka, maślaneczkę truskawkową, dwa soki pomarańczowe też na dobicie węgli, cztery jogurty naturalne, no i cebulka, żeby dorzucić sobie do obiadu. Tak wygląda cały zestawik. Starczy mi na jakieś pewnie 4-5 dni. No nie licząc kuraka, bo kurczaka robię sobie zawsze, zawsze jedzenie tak na 3 dni i co 3 dni kupuję po prostu kurczaka, robię nowe. Jak se jem nie, bo to dosyć kurwa niekulturalne, żebym se jadł na kamerze.